Hej wszystkim! Witamy Was w szkole imienia Raula Wallenberga. Chcielibyśmy Wam dzisiaj oprowadzić po szkole, pokazać Wam, jaka to jest fajna szkoła, najlepsza w Warszawie, nie to, że się chwalimy.
Super nauczyciele, super atmosfera, bardzo dbamy o przyjaźnie. Polecamy bardzo!
Dzisiaj przede wszystkim chcielibyśmy Wam pokazać najfajniejsze miejsca w szkole, które są warte najwięcej uwagi.
Pa, nasza YouTube'owcy.
Chcielibyśmy Wam przedstawić nasz team, bez którego by tego całego zamieszania nie było. To chyba zaczniemy tutaj od pani po mojej prawej stronie.
Dzień dobry, jestem Asia, jestem tutaj prezenterką, opowiadam o wszystkim z mojej lewej. Maja Jordan!
Miło mi, nazywam się Maja Jordan, jak tutaj już moja koleżanka wspomniała. Co? No, część ludzi mnie zna, część mnie ludzi nie zna, ale pozna. Przede wszystkim będę tutaj przeprowadzała z ludźmi różne ankiety, pytania i fajne różne quizy, tak, nie, prawda, fałsz, ogólnie nauczycieli i uczniów. Fajne projekty. To teraz kolega tu.
Witam bardzo serdecznie z tej strony Bero, czyli w sumie Antoni Pierzchała. Będę robić niektórym wyzwania i lub inne rzeczy. Wbijajcie na kanał Bero, bo wbijamy 1000 subskrypcji. Teraz osoba
Witam, jestem Michaler, czyli inaczej Michał Kirczuk i też mam kanał. Polecam subskrybować i głównie będę na przykład zadawać różne pytania i newsy różne mówić.
Jestem Paweł, będę prowadził na tym kanale coś typu Matura to bzdura i będę robił jakieś typowe konkursy jakieś.
Teraz oprowadzimy Was tutaj po oddziale przedszkolnym. Pokażemy Wam, gdzie się znajduje sklepik szkolny i różne takie pierdoły. Tutaj mamy wejście, schody, które prowadzą na górę na oddział przedszkolny, tak zwaną dziczyznę, bo tam się dzieje wszystko i tam lata wszystko i wszyscy się tam drą. Ogólnie jest taki mood przedszkole vibe. Tutaj mamy stoły do ping-ponga i do piłkarzyki. Bardzo fajnie się gra, bardzo fajny vibe tutaj mamy na przerwach.
Pełno piłeczek.
Dużo piłeczek, dużo zabawy, dużo emocji, rywalizacji, ale zdrowej rywalizacji.
Nie gubimy ich. Zdrowa rywalizacja pod okiem trenerów.
Oczywiście, że tak.
Uważaj, nie wejdź w kanapę, Janek.
Tutaj mamy kanapy.
Mamy
Kanapy mamy, tutaj mamy jeszcze zeróweczkę, szatnię zerówek.
Tutaj teraz wchodzimy w część WF-ową.
Teraz wchodzimy w część WF-ową. Tutaj mamy szatnię damską.
Jest druga szatnia.
Tutaj jest druga szatnia damska.
To są drzwi do naszej super sali gimnastycznej, jedne z wielu.
Tu mamy wejście do sali gimnastycznej, tak jest.
Tutaj jest pani psychologiczna.
Pomoc psychologiczna.
Tu mamy projekty wszystkich dzieci, które tutaj robią.
Ale to musisz iść tu.
A, no rzeczywiście. Tu mamy salę muzyczną, która Zamkniętą.
Ale tam jak się uda, to wejdziemy.
Oczywiście.
Tutaj mamy pierwszą szatnię męską.
Tam wolimy nie wchodzić.
Szatnia męska, dzieci.
Nie ma po co pokazywać.
Jak widać, aktywność fizyczna w tej szkole jest bardzo ważna.
Mamy następną szatnię męską.
Oczywiście. Mamy dwór! Pięknie, super. Bardzo super.
What the?
Ale vlog jest ciebie zajebisty.
Wiem, mamy część z Igą Świątek. Bardzo super.
Jesteśmy teraz na sali gimnastycznej, na dosyć dużej sali gimnastycznej. Jakby to jest i tak jedna z większych sal gimnastycznych, którą ma szkoła podstawowa w Warszawie.
Widać, siatkówka jest wielbiona.
Jak widać, jesteśmy fanami siatkówki.
Bardzo poszerzamy nasze umiejętności w tej kwestii.
Przede wszystkim wspierają nas nauczyciele, psychologowie do dążenia do celu i no tutaj można grać, tutaj się można śmiać, ale także można płakać.
Tak. Też między sobą porozumiewamy się na te tematy.
Uczyć się zdrowej rywalizacji i gry.
Ale jest pomoc medyczna ze strony nauczycieli oraz naszej pielęgniarki, do której pójdziemy później.
Tak.
Więc safety first.
Także to jest nasza cała sala gimnastyczna.
Dzień dobry. Jesteśmy teraz na stołówce szkolnej. Pyszne obiady. Zawdzięczamy wszystko naszym paniom kucharkom, które teraz są schowane.
Tutaj proszę przybliżenie na piękne ciasta, wyroby, jabłuszka.
Piękny bufet. Ciasta, wyroby, jabłuszka najpiękniejsze, najczystsze z sadu, niepryskane.
Najlepsze.
Tutaj mamy pojemniki na jedzenie.
Tutaj tak.
Dzień dobry. Dobry.
Dzień dobry. Tutaj mamy stoły, sztućce, wszystko to, co potrzebne do jedzenia.
Najlepsza jakość. Bardzo polecamy.
No już
Bardzo wygodnie się siedzi. Oczywiście wszędzie w naszej szkole, Januszu, znajdują się obrazy namalowane przez dzieci.
przez nas, przez uczniów w różnych rokach nauki, szkoły i wszystkiego opowiadają o odczuciach, przeżyciach. Piękne rzeczy.
Naprawdę.
Chcielibyśmy wam przedstawić naszego patrona szkolnego, czyli Raula Wallenberga, który cała idea naszego wolontariatu szkolnego opiera się na jego pracy, przemyśleniach i działalności. O, weźmy to w jedno ładne słowo, działalności. Zaraz przy wspaniałym człowieku wisi nasz sztandar szkolny symbolizujący 5 palców, które mówią już same za siebie. Pamiętamy tutaj, że jesteśmy szanowani, integrujemy się, nie wykluczamy nikogo. Jest po prostu fajna atmosfera.
Mamy tutaj piękne plakaty prezentujące, jak bardzo szanujemy każdy kraj. Wiernych naszych uczniów.
I kulturę.
Oraz tutaj są w ogóle piękne dzieła innych osób, nie tylko dorosłych, bo to są dzieła wykonane przez dzieci i to bardzo dobrze. Wspieramy dziecięcą twórczość.
Ścięcą w twórczość, kreatywność, żeby każdy mógł się rozwijać i żeby te nasze pasje wszystkich łączyły się w jedność.
Tak. Tak.
A tak w ogóle chciałam dodać, że znajdujemy się na naszym forum szkolnym.
Forum szkolnym. Tutaj są wszystkie wydarzenia najważniejsze szkolne oraz w sali muzycznej.
Na forum szkolnym znajduje się fortepian. Tutaj na forum także malutkie dzieciaki z pełną energią jeszcze bawią się, kopią, rozwijają.
Bawią się tutaj kopią, piłką, ale oczywiście pod nadzorem nauczyciela.
Bo inaczej by to nie przeszło. Teraz jesteśmy w oddziale przedszkolnym. Tutaj mamy dziczyznę, ogólnie małe dzieci, miłe dzieci, ale jakoś dziwnie cicho tutaj jest.
No bo są pochowane, tak?
Chyba się wystraszyły.
Wstajmy.
Ale to nieważne. Chodź, chodź.
Chodźmy tutaj.
Chodź.
Jakiś twister na ziemi.
To nie, no.
Mamy klasy.
Tutaj mamy salę do reedukacji, tutaj są zajęcia z panią dyrektor i takie ogólne jakieś tam gry, takie Tutaj mamy salę 110B.
Mamy piękne, mamy zabawę, obrazy.
Co my tu jeszcze mamy? Piękne, piękne obrazki dzieci i tutaj przybliżmy to.
Przynajmniej godzina jest.
Bardzo ładne. I co jeszcze? Zapraszam. Zapraszam. To tutaj mamy dalej oddział przedszkolny. Proszę tutaj pracę klasy drugiej A. Chyba autoportrety z tego mi się wydaje. Tutaj mamy następną klasę pierwszej B.
Przepraszam.
Pierwszej B, która jest strasznie głośna. Tam. Tutaj proszę, jakie mamy piękne znaki drogowe, wykonane rękodzieło przez dzieciaki. Tutaj mamy znowu klasę jakiejś klasy. O. No i co? I zbliżamy się powoli chyba już do końca. Tutaj mamy jeszcze takie jakieś gry, żeby mógł sobie chodzić, przewracać, walić i... To tyle z oddziału przedszkolnego. Jo! A teraz was weźmiemy razem z Asią Pitulą do biblioteki.
No wiesz, musimy być ostrożnie, bo tutaj krokodyle.
Tam. Chodź.
Dzień dobry.
Dzień dobry, to nasza bardzo miła pani, ona jest bardzo radosna, bardzo serdeczna.
Bardzo ją lubimy.
A tutaj jeszcze mijamy sale takie tam.
Tu mamy piękne dzieła dzieci z naszej szkoły.
Mamy dzieła dzieci naszej szkoły.
Tu mamy wszędzie zmutowane ryby.
Proszę bardzo, rybki. Tu.
Mój portret. Znajdujemy się teraz w bibliotece, w szkole. Oczywiście trzeba być cicho, bo to biblioteka, ale teraz nikogo nie ma. Nas nie obowiązuje. Troszkę. Mamy komputery, których i tak nikt nie używa. Mamy stoły, w które weszłam.
Co my tutaj jeszcze mamy?
Mamy biurko, w którym
Mamy wspaniałe tutaj tygodniki warszawskie tutaj. Tutaj widzimy takich panów. Ja już...
mamy telewizor, czego nie ma każda szkoła, bo Warszawa jest inna.
A wiecie, przede wszystkim mamy to, że mamy zarąbistą atmosferę, fajnych ludzi, którzy nas motywują.
Oczywiście.
Tutaj siedzi zawsze pani, która wydaje nam podręczniki i czasem też nas potrafi lekko, jakby to powiedzieć, ochrzanić, bo na przykład w złym stanie oddamy podręczniki.
Pani Borkowska. I tu mam takie. A tutaj jest najlepszy dział, czyli książki.
Nawet, proszę tutaj zbliżenie, mamy rodzinę monet.
Właśnie. Po prostu największe trendy tego
Dla...
Dla przyszłych biznesmenów.
świata. Oczywiście.
Zapraszam.
Mamy nawet filmy do wypożyczenia.
Tutaj zobaczcie, jakie mam piękne regały z książkami.
Mamy wielkie encyklopedie, słowniki, nie wiadomo co.
Co?
Pięknie tu jest ogólnie. Mamy również gry w tej bibliotece.
Mamy Afrykę Kazika na przykład.
Magiczne skarpety.
Mamy też bardzo stare i wartościowe książki, które pamiętają czasy nie pierwszej wojny światowej, tylko Powstania Warszawskiego.
PRL-u.
Tutaj mamy coś dla takiego jednego kolegi z klasy naszej, czyli 7B.
Mamy kartę książki.
Ogólnie mamy tutaj bardzo dużo książek, jakby jesteśmy w końcu w bibliotece, nieprawdaż?
Książki pokroju 1971 roku.
Ja bym tutaj chciała zbliżenie na encyklopedie, które mają ponad przeszło 98 lat.
Super.
Co tutaj mamy jeszcze?
Mamy również komiksy z lat, w których nasi rodzice je czytali.
Jakby ja tutaj bym chciała zaznaczyć słowniczek. Słowniczek dla pani Pecyny i proszę tego nie wycinać. Pani Pecyna, wiadomo, polszczyznę poprawną lubi, dlatego wypożyczamy słowniki. I to sobie zapamiętajcie. Jesteśmy w sali informatycznej. Także 7B potrafi mieć tu lekcję angielskiego. Co jest w sali informatycznej? Jakby kogoś dziwiło, to są komputery.
Wszystko komputery działające.
Tak.
Najlepsza jakość. Internet też mamy super. Mamy również pałki do bicia się w razie jakby ktoś nas wkurzył.
Nawet, proszę Państwa, mamy makarona do pływania. Jakby można,
Możemy sobie zmierzyć wysokość ciała.
możemy jakby uderzyć koleżankę, siebie. Nauczycielów nie wolno.
Choć
Mamy tutaj tablicę.
jak już raz nauczyciel zaatakuje, no to przydałoby się oddać.
Często z niej pani Durka korzysta, jak się już wkurzy na nas. Chyba to pójdzie do wycięcia.
Mamy piękną, wielką, interaktywną tablicę za naszym operatorem.
Będzie miał dużo pracy.
Proszę tutaj, piękna, nieużywana jeszcze.
Mamy tutaj też takie trójkąty, jak to, znaczy ostrosłupy, widać, że na matematyce nie uważam.
To jest ostrosłup.
Znajdujemy się w szkolnej szatni, tylko szatnia to nic ciekawego, przynajmniej tak by było można rzec.
Przynajmniej ją mamy.
Niektóre szkoły nawet szatni nie mają, dlatego my się nią tutaj wam pochwalimy. Ale szatnia jest bardzo wyjątkowa, ponieważ
Mamy radosną szkołę. Jest to miejsce teraz zamknięte, ponieważ niedługo odbędą się tam zajęcia. I tam mamy pufy.
Nie tylko pufy.
Nie tylko pufy.
Możemy się...
Mamy magiczne litery.
Kierujemy się w tamtą stronę. Teraz wam trochę poopowiadamy o klatkach na dzieci, bo tak jest zwane w słowniku uczniów, że tak powiem, że to są klatki na dzieci. Tutaj mamy klasy pierwsze.
Pa!
Klasy, tam była, dobra. Tutaj mamy klasy czwarte.
Tu mamy mało, po prostu wyginiony gatunek jest zamknięty w klatce, bo boimy się go stracić.
Drugie.
Tak jest.
Co tutaj mamy? Klasy piąte.
Piąte, więcej piątych.
Tutaj mamy toalety. Jakby to tak, bo pamiętajcie, że dobra szkoła to...
Podstawa. Tu mamy tsunami z chmur.
O, tutaj mamy klasę szóstą.
Jednego z uczniów.
Moją szatnię.
Tu mamy piękny kapelusz.
You're so popular.
Taki, Janek, zobacz.
Tutaj mamy klasę szatnię klasy siódmej B.
Janek. I mamy biuro rzeczy znalezionych.
Ja bym chciała tutaj zwrócić uwagę na klasę 8A, proszę Państwa.
Oczywiście, to jest jedyna klasa ósma.
To jest jedyna rozsądna klasa w tej szkole, znaczy są tam jedyne dwie osoby, a może osobnicy, ale to wspomnimy już tam, kiedy indziej będą wspomnienia.
I jako jedyna szkoła z niewielu w Warszawie lub w Polsce mamy lustro.
Cześć, witam wszystkich na kanale. Rodziców, uczniów, dorosłych, młodzież, seniorów. W Głosie Integracyjnej ja jestem Rafał, jestem szkolnym psychologiem i takim trochę opiekunem naszej grupy YouTube'owej. Idea jest taka, pomysł jest taki, żeby nie tylko dorośli decydowali, nie tylko młodzież decydowała, ale żebyśmy decydowali o różnych rzeczach wspólnie, żebyśmy wspólnie fajne rzeczy robili, żeby zbliżać pokolenia dorosłych, młodszych, bardzo młodszych, seniorów. I ten pomysł dla mnie jest wielką radochą, bo możemy wspólnie, we współpracy zrobić coś mega fajnego dla naszej szkoły, dla uczniów, też dla dorosłych, którzy pracują w szkole, dla rodziców. No i mam nadzieję, że będziecie mega zainteresowani tym, co tutaj będziemy robić. Kanał jest otwarty dla całej społeczności i szkolnej, i w ogóle uczniowskiej i rodzicielskiej w Polsce. Także dzięki, do zobaczenia na kolejnych filmach i jeszcze raz Was wszystkich pozdrawiam i życzę miłego, miłego dnia i miłych wieczorów, jakbyście to oglądali wieczorem. Na razie.